Cześć, siemanko, witam was też w odcinku. O, no oczywiście zacznę od tego, że mama spadła, nie trafiła, i normalka.
No dobra, no cóż.
W tym odcinku testowaliśmy wszystko nasze plecaki, no i spoko są, mieliśmy taką długą historyjkę, tam taką, no to trzeba, no jak ktoś nie wie, to musi oglądać poprzedni odcinek.
Czekaj, a tu był ten.
No i tak, dobra, lecimy z tym.
Czekaj, ja się wrócę, bo tu był do strzelenia taki ten mój. Może coś zrobię z nim.
O, no dobra. No to zrób. O, lecę.
No.
O, no i mnie zbiłaś.
A?
Ej, patrz, tu są. Jest! Jestem. Dobra, ja już jestem, czekam na ciebie.
No to bez sensu.
Dobra, mama jakoś musi sobie poradzić, teraz nie wiem. A no na to, no i później na to, albo na górne. To jak się chowa, to nie ma.
A, no dobra.
Dobra, robimy cięcie, mama zaraz dojdzie. Dobra, udało się, mama przeszła.
Czekaj, bo tu coś mamy do strzelania.
Mama przeszła. Dobra, teraz tak, musimy jakoś to rozwiązać, patrz. O, wchodzi bolec. O, czekaj. Aha, trzeba go przesunąć, jak nie ma tych. Jest, przesunąłem i teraz pum, pum.
Nie, czekaj.
Zrobiłem prawie wszystkie.
Nie, a czemu?
Bo to musimy na 3-4.
Nie kumam.
No patrz, blokujesz klocka, później strzelasz tak, żeby wybuchły 3 naraz. Rozumiesz?
No.
Musisz go tak wsadzić, żeby on tam wszedł. O, teraz. I teraz ci się skończy czas.
O!
I teraz musisz tak trafić, żeby te 3 naraz. Tylko tu się nie da, nie w szybę. Musisz tu trafić. O tak tu.
Aha, dobra.
Dobra, ja też robię, bo ja też muszę zrobić. Więc na razie się... Pad mi się odłączył, no nie. No i ja.
Nie zrobiło się. O kurde, będzie ciężkie.
No kurde, ja też nie umiem tego zrobić. Zrobiłem! No, tylko że to musimy na 3-4, nie?
4?
No, musimy w tym samym czasie. No, gdzie ty to strzelasz? No, zaraz się czas skończy, tu idzie pasek z czasem.
Nie wiem. No widzę.
No to, czekaj, no to robimy. No ale to musimy na 3-4, mamo, w tym samym czasie. Ja robię. Patrz, <clears throat> mam.
Kurde.
Ja już doszedłem do perfekcji. Patrz, a tu. Tu ci. Dosłownie tutaj, o tak tu. Bliżej, jeszcze bliżej.
Ale patrzcie, prawie że przysłoniłeś mi paluchem ekran.
No, dobra, ale już wiesz, o co chodzi.
To czekaj, to ja zestrzelę tu i później tylko wybuchnę. Nie?
No to się... Dobra, no to ja też tak robię. To czaj. Nie rób. O, zostaw tu, ja sobie zrobię. Bo to będzie gdzieś wtedy tutaj. Nie, za blisko. Troszeczkę.
No ja mam szybko. Nie Dobra.
No ja mówię, poczekaj. Strzel sobie i zostaw. A wiesz, że to jest za daleko, bo to się chowa pod tym.
Ja się zrobiłam tak.
No, to też tak robię. No. A czekaj, bo on się pad odłączył. Dobra, czekaj. 3, 4.
Strzelać?
No, strzelaj.
O, no gdzie?
No mamy.
Dobra, lecimy.
Dobra. Gdzie leci?
Ja, padł mi się odłączył, mi się prawie zabił, ale się udało.
Ło! O Jezus, a bo tu...
Aha, musimy być razem. Mamo. O. Strzelaj.
Jezus Maria, jakie to głupie.
Zabiłem się.
A nie, nie.
Trzeba bombę sobie zrobić, nie?
Dobra.
Wiesz jaką bombę.
No wiem. Szybciej.
Dawać, dawać, nie poddawać.
Kurde, nie spadłam na ten.
To jest akurat łatwe.
Do ciebie.
Szybko rób to! Ej, nie robi mi się.
Ale bo ja spadłam.
Jest, zrobiłem. Jestem.
Nie, a ja znowu... Czemu ja spadłam?
Dobra, jestem. Czekamy na ciebie, robimy cięcie. Dobra, udało się.
Czekaj, bo teraz mamy...
Jesteśmy w komplecie.
Coś mam. Y.
Wish I could keep this.
Y.
Zostawiamy panel sterujący.
Jest.
Dobra.
What's up, Mia?
O, i mam w ogóle, mam nadzieję, że w ogóle ten dźwięk z gry i nasz głos jest taki w miarę, bo
No, I'm just trying to mentally prepare myself for this ending.
Tu jest jakiś tunel.
te słuchawki mamy inne i je testujemy tak na razie, nie?
Good.
No.
Ty, tu mam coś, patrzcie.
That's good.
Nie wiem, czy tutaj miałam iść, czy nie.
Mhm, tutaj no, winda.
Chyba, że tam był jakiś glitch jeszcze dodatkowy.
Nie, nie było.
No i dobra.
Dobra. Jesteśmy wszyscy razem w Media Expert, tak? A już nie mamy plecaków, ale dupa.
No bo tam zostawiliśmy przecież.
A no faktycznie. A tu jest kolejna winda.
Tu jest następne coś.
No winda kolejna. Lecimy.
Okay.
O.
O, po tych szynach pojedziemy?
Tak.
Is that
Mama. Jednak nie, jednak nie.
This is where the mechs keep him.
Nie, zaraz pewnie polecimy.
Tutaj co?
Him?
Go?
Zaraz pewnie polecimy.
They captured and tortured him to siphon his lifeblood.
Kogo porwali? Bo mnie ta...
Tego ziomka.
Mnicha czy mnicha? Jakieś, nie co tam.
Mnicha.
Mnicha.
Tego ziomka porwali.
Chyba IHH.
Musimy go uratować. Mamo, uratujemy go? Patrz, fajne, nie?
Jak potworek jakiś? Taki dinozaurowat.
That poor thing.
<laughs> Biedactwo.
Widać.
Yeah.
Uratujemy je, tak?
Oj. Co?
You probably already
Będziemy je ratować, czy nie?
Nie wiem.
guessed it, but
Się domyślasz, ale
I sort of based the story around my dad.
poniekąd oparłam tą historię na moim tacie.
A dobra.
No dobra, dawać.
Ever since he got diagnosed,
Porwali go? Aha.
To jest chory jej.
all these visits to the hospitals, medicines, treatments.
No.
No. Dobra, już wiemy wszystko.
Czy pewnie ma jakiegoś raka czy coś, no to zrobiła, że to rak to jest takie uwięzienie, jakby kogoś wzięli, nie?
Try, it just keeps on spreading.
Może o to chodzi, nie?
Co?
No chory jest jej tata.
No chory jest.
No chory jest.
No.
Seems like all we can do now is
No, może ma raka, nie? I chodzi mi o to, że wiesz, że to go tak uwięzia, tak jakby wiesz, przywiązuje ta choroba, tak wiesz, że to jest tak porównanie do tego, że tego stwora uwięzili.
tomorrow. Next month, 6 months, who knows?
Nie? Rozumiesz?
Alone in all of this?
No, nie ma nic rzeczy, tylko...
No dobra. No.
Myślę, że jakieś dziesiąte <laughs> sceny.
Your family? My family's just been me and
Dobra, spoko.
Chyba.
I'm sorry.
No, dobra. Niech się to już zaczyna.
All I can do is <laughs> write this silly story where I get to save him.
Mhm. No, dawajcie już.
Coś mi dużo gadają.
Like it would change anything.
Następnym razem sobie zagramy. Już tak, bez nagrywania.
No one should have to go through that.
Ale będziemy zamiennie osobami.
Much less alone.
Będziemy sobie już przewijać, nie?
Mhm.
Ja będę Zoe, ty będziesz, czy tam... Znaczy ja będę tą niebieską, ty będziesz tą czerwoną.
I don't want to stay here, Zoe.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Przemyślę to.
I want to leave.
Ale jakoś długa jest ta gra nawet.
Then let's do that.
Mhm.
Dobra, połowę zajmuje, gada. O, czekaj, coś się dzieje.
Pistolety mamy.
Się wykręcą pistolety, samoloty.
A nie, bo to przecież już mieliśmy pistolet chyba.
No.
O, uwolniliśmy go.
Dawaj, teraz nas zje. Super.
On jest dobry.
Skutery?
Skutery wodne. Oh yeah.
Wodne? Do wody? Nie, do wody nie. Ja nie lubię wody.
Tak, tak, tak.
Nie lubię wody, latania, gdy nie mam jakiegoś takiego podłoża.
Tak, tak, tak. Dobra, lecimy, mama, na skuterkach. <laughs> Dawaj, daj mu. <laughs> Ach, pięknie.
O ja, że będziemy przed nim uciekać.
A to nie jest on.
Jakaś ośmiornica.
No właśnie, a to jest on i tak.
No. Albo 10. A to nie są macki, to jest. Dobra, dawać. Jedziemy.
Dawaj, daj mu. <laughs> RT przyspiesz.
No jak przyspieszę, to zaraz walnę coś, zobaczysz.
Ale idzie.
No, idzie jak, ho, ho.
Pa, para, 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 pa, para, para, pa, pa. LT nurkuj. Czyli jak są te rzeczy takie, to trzeba nurkować. Bo nad niektórymi musimy...
Tu coś mi zbiło?
Na niektórych musimy przeskoczyć, a na których nurkować. Nurkuj. No właśnie.
A jak się... LT. Dobra, a jak się skacze?
A później... No A. Ale chyba na razie się nie da skakać.
Nie.
A nie da się skakać, po prostu nurkujesz mu.
Da się.
Dawaj, na rampę.
Czekaj, bo ja się zgubiłam gdzieś.
I patrz. O, nie zdążę. Dobra, nieważne.
Gdzie ty poleciałeś do
No tu do tej dziury.
tego kanału?
Tak, no.
O Jezu. Zabiło mnie. No. O, jedzie seryjny.
A mnie nie.
Nara. A, zabiło mnie. Aha, bo trzeba przy tym uciekać.
<laughs> No popatrz się, nie kapłeś się?
Nie.
Ło.
Dobra, nurkujemy.
Aha, dobra.
No.
No bo ja myślałam, że to trzeba ominąć. No co? Ty no, nie zdążyłam jeszcze.
Mama ma zawsze dobre pomysły. <laughs>
Myślałam, że to jest przeszkoda. A czemu się zbagowałam? Aha, bo mnie wróci do ciebie.
Patrz, jak to się robi. Patrzcie na prawy ekran, jak chcecie zobaczyć, jak to się robi, nie?
No. No zaraz mamusia wypierdziu. Gdzie teraz? Ja mnie rozwaliło?
Mhm. No przecież to leci cały czas, jak masz RP, nie? O, patrz, nawet po betonie idzie. Dawaj na rampę.
Gdzie na rampę? O, tutaj.
Ale idzie.
Zaraz się rozwalę.
A, przecież jest tak łatwe.
No dobra, dla ciebie. Ta rampa. Wow. O, trafiłam. Czekaj. Nawet trafiam. Dobra, nasza.
Dawaj, dawaj.
Czyż nas goni w końcu ta ośmiornica, czy co?
No ci ludzie, co uwięzili chyba to nas gonią, wiesz?
No nie wiem, ta ośmiornica nas goni. Wow! Źle się skręciłam. A, ciebie też zabiło.
Nie zabiło mnie?
Nie? O, wychodzimy na powierzchnię.
Coś ty. Mnie by zabiło.
Mhm.
A daj na skuterka.
No ale gdzie mamy teraz?
No pod wodę.
Dobra, dobra, bok, bok, bok. Ja pierniczę. Dobra.
Dobra, dawaj.
O, i widziałam, że skręcę.
Ale idzie.
Dobra. Ojejku, jakaś macka. Nie macka. Nie wiem, czy tutaj mieliśmy iść?
Tak.
Na rampę. Dobra, już nie zdążyłam na rampę. Oj, teraz... O Jezus, wjeżdżaj z tym babo.
Dawaj.
A, nie zdążyłam się schować.
Aha. Ja też. Znaczy ja w innym miejscu już dalej ja tam.
Krok dalej. Od tego momentu nas wzięło. O, nie zdążyłam, po co mogłam nie dociskać gazu. Teraz Gdzie?
O, tam trzeba lecieć w prawo.
Kurde, zapominam, że ja z tobą trzymam.
O, tu są drzwi nawet, widzisz? Rampa jest wszystko.
Trzymają. Te macki ją trzymają.
No ona nam pomogła, nie?
No.
Przez co uwolniliśmy.
A, tak. Ona nam pomaga. Myślałam, że nam przeszkadza.
Nie, pomaga.
O kurde, zmieściliśmy się.
No przecież my ją uwolniliśmy. Ona jest teraz wdzięczna.
Dźwięczno?
Wdzięczna, wdzięczna.
To jedziemy? Nie. Myślałam.
Nie. O.
Coś tu będzie.
Ta.
Now that's a breakout!
To dopiero ucieczka.
No.
<sighs> Zoe, you might be the first person who's seen this side of me.
No.
Która co? Nie, nie zaczęłam.
No.
I'm not used to strangers being this, I don't know, kind.
No.
Really?
No. Dobra.
Dobra, dawajcie baby, jedziemy dalej.
I know, <laughs> I'm such a downer. It's just that
Po prostu co?
Dad means the world to me.
Po prostu doskonała.
It's so unfair.
Prince Polo po prostu doskonała, wiesz?
And there's this anger
No jasne.
growing inside of me. I feel trapped.
No wiesz, musi być tyle takiego wątku.
It's like I'm lost in the dark. I don't know what to do.
Co? Co się tak wiercisz, jakbyś miał owsiki?
Who wouldn't be overwhelmed by it all?
Ja się wiercę?
Wiercisz.
It makes you human.
To czyni nas ludźmi. Dobrze. Gramy? Coś nas będzie gonić. Coś wybucha.
Someone's sure enjoying their freedom.
No chyba.
I just wish it was true in the real world.
Dobra.
Dobra, stworek jest.
Mhm.
Gramy?
No pewnie.
Dobra, dzielcie ekran i jedziemy.
Dawaj, jedziemy jeszcze czy nie?
I really hope
Bo jesteśmy
No nie właśnie.
you
na skuterach na razie.
Ale co na środku morza czy czegoś tam ci skutery zabiorą?
Właśnie nie wiem.
Muszą sobie pogadać, nie?
Może tak. No wiadomo, pogaduszki zawsze są.
You know what, Mio? You're starting to make a little more sense to me.
C.
Yeah.
Yeah.
Ja.
And for what it's worth, I don't think you're a downer.
Nie jest ponuraczką.
Mhm. O!
Dobra. O, glitch.
No widzisz, no już nie będziemy na motorach.
Przejście. No dobra. No nie wiedziałam, że na środku wody je stegują.
Tak.
Dobra, i znowu będą gadać. Znowu sobie... O, co to jest jakaś pikseloza?
Nie wiem.
What is going on?
Down here, I am the one that makes
Ja ustalam zasady.
Okay, he sounds serious.
Dobra.
Whatever. Let's bounce.
Hear, here.
To się tak będzie ruszać jak dźwięk? Czy co? Nie.
Nie, chyba nie.
Myślałam, że to tak wie, gdzie... O, rozdzieliło nas? Nie. Nie, rozdzieliło nas od...
Nie, razem jesteśmy.
Dobra.
We got him.
Co się stało?
They're locked in.
O!
Mamy je. Są zamknięte.
System failsafe mode is active.
Ty, to oni nas porwali.
Przecież oni cały czas sterują trochę tą grą chyba, nie?
Our window of opportunity is now.
Finally,
Znaczy tymi
No tak.
initiate repair protocol.
grami, no to jest w ich głowach, nie?
Mhm.
I przeszkody chyba oni nam stawiają, nie?
Ale ja mam klawiaturę nowoczesną. Nie, złapałem.
No.
Ciekawe, czy takie będą wyglądało na przykład klawiaturę.
It's like it's healing itself.
Leczy?
Good luck reaching that glitch now, huh?
A, że to dla HP.
Leczo, wiesz? Zupa taka leczo.
Why are you even doing this?
<laughs>
Can't you see that I'm doing society a favor?
Nie no, to zrobiłem przysługę społeczną.
A gada z nimi?
I'm the good guy here.
I seriously doubt that.
No.
What you're witnessing down there is but a taste of what my machine can do.
Wypuszczaj nas!
I will change the entire industry.
Ja
I
Albo się
pierdzielę.
just need to gather enough stories.
poddacie, albo was zniszczę.
Nie poddamy się.
My machine will be fully operational.
By stealing them.
I'm not surprised that you narrow-minded amateurs can't comprehend the majesty of what I'm trying to achieve.
Stealing? Nie amator. No, amatorki. Sam też jest amator, kurde.
No nieźle sobie dają radę jak na amatorki.
Odezwał się amator, ty.
All I see is another big corporation screwing over the little guy. Yeah, how
Dobra, dawaj nam grać.
Mecenas, kurde, za piątkę.
It doesn't matter what you think.
Mecenas za piątkę, kurde.
Rozwalimy to twoje laboratorium.
All you have to do now is sit tight and witness as I fully restore my machine and put an end to
Mecenas sztuk pięknych. <laughs>
Ale bredzisz.
your insignificant little uprising.
Dobra. O, już coś się dzieje. Co, połączą się?
What is this thing? No idea, but it can't be good.
Tak, będziemy jedną wielką postacią.
Let's look around, Zoe.
Wiesz?
There's gotta be a way to find that glitch. Sure.
Może.
Aha, jesteśmy połączeni.
No jesteśmy połączone, widzisz?
Is it just me?
Co się stanie? Czekaj.
Or is Rader losing his
Czekaj.
Już.
Stójże w jednym
mind?
No.
miejscu.
I've got a feeling
Bo nie wiem,
O!
he might have lost it a while ago.
co się dzieje.
No. No zabija nas.
Mogę cię... A to idź. Gdzie?
No zabija nas, popatrz. A nie, no.
Aha, dobra, czyli możemy... No to przecież nie wiedziałam, co jest. No to...
No to chodź. <clears throat> No 3, 4.
Dobra.
Czy musimy uciec z tego jego więzienia?
Your stories are
<clears throat> O, chodź,
Czekaj.
simply a part of a much larger plan.
bo pęknie nitka.
With or without our consent!
Dobra. No to poczekaj trochę na mnie, a nie.
Ego on this guy.
Nie.
Lecisz.
Your creative power only meant
Aż taka krótka to nie
Ale...
anything when you were
jest chyba.
No dobra, no wiem, ale...
hooked up to my machine.
Tylko tu się otwiera. 3, 4.
Oho.
Jesteśmy.
Can't believe Rader
Mhm.
Dobra, teraz tutaj.
thinks he's the good guy.
W którą stronę? W tą?
Hasn't every villain in history
Mhm.
Mówisz?
believed that about themselves?
Move the control.
Czekaj, tu się wybija ten... Czekaj, bo tu coś się świeci.
No wow, no można zacisnąć, nie? Płytka. Aha, tam ci się robi winda.
A, to czekaj, stój.
Chodź na windę. Tylko to przecież nas rozciągnie, jak ja odpalę windę.
No nie.
No i teraz?
Ja teraz tutaj.
O Jezu, zaraz pękniemy.
Okej.
Wejdź, o.
Dobra, to teraz ty wejdź. Jesteś? Aha, dobra.
No, dawaj do góry.
Dobra, czyli tak to działa.
3, 4.
Dobra.
This isn't just about your
Idziemy.
Mhm.
stories. It's about harnessing
Trochę nam się tak trochę droga, nie?
Uciekniemy z tego więzienia już. O Jezu!
Sure, and then what?
Myślałam, że spadłem.
Czekaj na to teraz.
Well, I can produce masterpieces at the touch of a button.
Czekaj rzecz na mnie.
All for a hefty fee, I presume.
Gdzie mamy iść teraz? Aha, tutaj.
Czekaj, tu się.
Chodź! Mamo, źle skoczyła.
Dobra, wiem. Gdzie?
Przecież już tu jesteśmy, nie?
Czekaj.
Chodź. Dobra.
Wracamy się? Czekaj, bo ja się zgubiłam.
Nie no, my są... No bo trzeba było się nie zabijać, no.
Dobra, przestań.
A nie, są my przyszli, dobra.
No.
Czy jeszcze raz?
Aha. No. Poczekaj już na chwilkę i słuchaj czasami mnie.
No wiesz, trzeba było się nie zabijać, to byśmy tu nie musieli wracać.
No. Nie, no ale ja wiedziałam, w którą stronę iść.
A, wiadomo.
Tak. No to chodź.
Jest. No coś ty. No to chodź. Zamiast coś 3, 4, no to chodź. Dobra. Raczej na to. 3, 4. Mhm. Tak. Teraz będzie tu pole. 3, 4. Dobra.
Do przodu?
Mhm. Nie, można do tyłu jeszcze opcjonalnie.
W bok?
<laughs> Właśnie.
Że myślałby to, że zawsze wiesz, co zrobić.
<laughs> Dobra, chodź.
No.
Teraz lecimy na dupie.
Przestań.
Wait, wait!
O!
I co się nam się zrobiło?
Uciekło nam to. A dobra, już jesteśmy. Chodź. Chodź tylko. A nie skoczyłem.
No widzisz. Jednak to nie ja się zabiłam.
No widzisz, niestety.
Upon completion, everything
Chodź.
No, czemu nie mogę skoczyć?
this machine will be able to create will be an instant work of art.
No nie wiem.
Art is subjective.
Nie, tu, o, tu jest jakaś płytka.
Czekaj.
I strongly disagree.
O, jedzie pociąg z daleka i...
Tutaj. Przeskakujesz do mnie, czy jak?
O!
O, nie.
Czyli musisz przeskoczyć do przodu. Dobra, dawaj, już wiem, no. Chodź na to. Co przyjedzie? Dawaj. No i teraz przeskocz tam do przodu.
Gdzie?
Obróć się. Obróć, obróć. O, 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 o.
Na to?
Na to. 3, 4. Nie.
Przeskoczyłam to chyba.
No, właśnie widzę.
Dobra, to jeszcze raz.
Dziwne było, jakbyś nie przeskoczyła. Żartuję, żartuję. Dobra. 3, 4.
No.
Czekaj, teraz cię dam do góry. A nie, tu ci coś robię.
Nie, tu, dobra. Zejdź z tego.
Czekaj, 3, 4, bo to musi podjechać trochę. No jesteśmy razem, dobra.
Yeah. Tether together.
Dobra.
Nothing will be able to match the speed and imagination my machine can produce.
To coś tak rusza. Czekaj na mnie na chwilę. W którą stronę chcesz iść?
You can't monopolize storytelling, Raider.
Nie wiem. W lewo.
Oh, but And I will.
No fajnie, że czekasz na mnie, no.
No kurde, to trzeba iść, a nie czekać. O, jesteś.
Embarrassing.
Dobra, trzeba, idziemy. W lewo. Chociaż niech się wysunie, cyk. Uuu! A ja zaskoczyłem.
No dobra, ale no nie możesz tak iść. Nie mówisz, że skaczesz.
No idziemy po prostu jak najszybciej się da. Moja.
Dobra.
Dobra, 3, 4, 4.
Czekaj, rzecz, aż przyjdę.
Ojej.
Dobra, ja jestem.
No ja też jestem.
Się burzy, buduje, nie wiadomo.
I have worked on this for 20 years. Nothing will stop me.
Man, listen to yourself.
And I'll do whatever it takes to realize my vision.
We'll see about that.
Dobra, już jesteśmy. O, nie, do przodu. Dobra. O kurde, co to jest?
On zaraz wybije, tylko muszę na 3, 4 wejść.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Chodź. O Jezu, nie.
Oboje nie weszli. O, gdzie nas wystrzeliło w kosmosa?
Dobra, no to co, niech się to zapisze i będziemy kończyć.
Ty, ale nas zabiło chyba. Nie.
Nie, zabiła nas. O Jezu, to trzeba omijać. Dobra, ale to chyba w tym odcinku, tak.
A gdzie my jesteśmy?
Albo nie, dobra.
No czekaj, bo się musi nam...
Albo to się nie zapisze. To się zapisało, czy nie?
Nie, no chyba nie.
Było teraz pisało tu zapisywanie?
Nie pamiętam, nie widziałam.
W prawym dolnym?
Nie widziałam.
No to świetnie.
No, ale zabiło cię, no uciekaj przed tym.
Aha, bo my to musimy na jedną stronę.
No.
Bo dalej mamy linę swoją, tak?
No bingo.
Lewo. Dawaj, dawaj, dawaj. O. O, o.
Dobra, spadnę.
Zapisywanie. Idealnie.
Dobra.
Dominate the entire
Dobra. No to co?
To na razie.
Do kolejnego odcinka. Na razie.
Hejka.